Witajcie! Nie bez przyczyny znajdujemy się dzisiaj w miejscu, w którym zaczęliśmy test Nissana 370Z. Ponieważ przez ostatnie miesiące dzierżył on tytuł najszybszego samochodu w historii naszych testów. Dzisiaj niestety musi on ustąpić tego miejsca na rzecz nowego Volkswagena Golfa R. Na pierwszy rzut oka samochód nie wygląda, jakby był szybszy od większości Porsche, BMW czy Audi. Nie wygląda również też na samochód, któremu sprint do setki zajmuje mniej niż 5 sekund. Wszystkie wloty, które mamy w przednim zderzaku, nie są żadnymi atrapami. Są to autentyczne wloty służące do chłodzenia podzespołów wewnątrz silnika. W naszej wersji ponadto wyróżnia się radar na środku przedniego zderzaka, który jest elementem aktywnego tempomatu, ale o tym Wam opowiem później. Tak, jeżeli chodzi o elementy wyróżniające Golfa R od standardowej wersji, to nowy zderzak z znaczkiem R, srebrne lusterka oraz logo R na nadkolach. No i oczywiście alufelgi o specjalnym kształcie. Także zapraszam do oglądania testu nowego Golfa R, który odbędzie się nie tylko na warunkach drogowych, ale i także na torze, czyli tam, gdzie powinien on się znaleźć. Zapraszam. Z tyłu największe zmiany odnajdziemy w dolnej części samochodu. Jest tutaj nieco zmodernizowany zderzak z lekkim dyfuzorem, no i z czterema końcówkami rur wydechów, które powodują, że największy laik motoryzacyjny zauważy, że nie jest to kolejny zwykły Golf w dieslu, tylko samochód o nieco większych osiągach. Wtedy, kiedy mówiłem, że Golf GTI jest szybki, to gdy mówimy o RC, to mówimy, że jest piekielnie szybka. Każdorazowe wciśnięcie pedału gazu powoduje nie przyspieszanie samochodu, tylko katapultowanie go do przodu, jeżeli mówimy o prędkościach poniżej 100 na godzinę. Jeżeli wciśniemy pedał przy 100 na godzinę, ten samochód wystrzela do przodu. Gdy wciśniemy pedał gazu przy 160 bądź 180 km na godzinę, to on wtedy po prostu szybko przyspiesza. Brak mocy? Nie. W tym samochodzie nie mamy takiego doznania.
Komfort? Jak najbardziej tak. W moim odczuciu wręcz wydaje się być zdecydowanie bardziej komfortowym samochodem niż GTI, a zarazem posiada więcej charakteru. Przyspieszanie, każdorazowe wciśnięcie pedału gazu, jak to mówiłem, jest po prostu jedną wielką mieszanką wszystkich organów wewnątrz człowieka. Do tego cztery końcówki wydechu powodują, że przechodzą Was ciarki i ten dźwięk nie nudzi się w żadnym stopniu.
There's not a bridge I won't cross.
Jako że naszym testowym Golfem pojechaliśmy do Torunia na wydarzenie Seat Racing Time Attack, mogliśmy sprawdzić, jak on się sprawuje na torze. Ale najpierw trzeba było tam dojechać. Jechaliśmy autostradą dość niską prędkością, bo tutaj 130-140 km na godzinę. Średnie spalanie wynosiło w granicach 9 litrów, no poniżej 9 litrów. I to jest wynik, spodziewałem się nieco mniejszego wyniku. I podejrzewam, że można go uzyskać, jeżeli wyposaży się samochód w system DTC, który zmienia charakterystykę pracy zawieszenia, układu kierowniczego i silnika. My niestety go nie mamy i nie możemy tam wybrać trybu Eco, przez co mam nadzieję ten wynik jeszcze dałoby się nieco zbić. Natomiast to, co my mamy na wyposażeniu, to system rozpoznawania znaków, inteligentne światła, czujnik deszczu i zmroku, co zdecydowanie ułatwia i umila podróż. Gdy jechaliśmy po zmroku autostradą, system sam kierował dodatkową wiązkę światła na znaki drogowe, które znajdowały się przy ulicy, przy drodze, co sprawiało, że nie jesteśmy w stanie nie zauważyć tych znaków. Kolejnym aspektem, który należy podkreślić, to fakt, iż jesteśmy wyposażeni w świetne światła biksenonowe, które świecą bardzo dobrze. Brakuje mi określenia, bo jeszcze się nie spotkałem z tak dobrym oświetleniem w samochodzie. Także jazda po zmroku nie stanowi żadnego problemu. Nawet jeżeli jedziemy większymi prędkościami, mamy tak zwany system AFS, który zdecydowanie ułatwia drogę poprzez dostosowywanie wiązki do aktualnej prędkości oraz sytuacji na drodze.
W podsumowaniu Golfa GTI stwierdziłem, że jest on zbyt poprawny. Jeżdżąc R-ką też mamy bardzo podobne wrażenie zbyt dużej dokładności tego samochodu. Jednak w RC jest zdecydowanie więcej szaleństwa. Nawet jeżeli mówimy o wersji z DSG. Osobiście bardzo chciałbym się przekonać, jak jeździ wersja z manualną skrzynią, bo podejrzewam, że wtedy ten samochód staje się prawdziwą bestią. Biorąc pod uwagę, że jest naprawdę niepozornym autem i gwarantuje takie doznania z jazdy, jest to jedna z pierwszych pozycji na mojej liście ulubionych aut. Największe różnice między R-ką a standardowym Golfem możemy poczuć chyba tylko i wyłącznie na torze, więc dlatego specjalnie wybraliśmy się na wydarzenie Time Attack organizowane przez Seat Racing, żeby zobaczyć, jak ten samochód spisuje się w tych warunkach. Gdy przyjechaliśmy na tor, była naprawdę mocna ulewa i wtedy dopiero doceniamy napęd na 4 koła 4motion. Trakcja, z jaką mamy do czynienia podczas deszczu, była niewyobrażalna, aczkolwiek wkradała się podsterowność i momentami nadsterowność. Podejrzewam, że gdybyśmy mieli do czynienia z manualną skrzynią, moglibyśmy trochę polatać bokiem, no ale mamy DSG, nie będziemy narzekać. Także trakcja znakomita, podsterowność i nadsterowność w pełni możliwa do kontrolowania. Wtedy, kiedy mierzyliśmy się z samochodami o mocach przekraczających 350 koni, w których były napędzane tylko i wyłącznie przednie osie, w aurze deszczowej nie mieli z nami szansy. Natomiast gdy się w pewnym momencie rozpogodziło, no to już musieliśmy uznać ich wyższość. Aczkolwiek i tak jesteśmy zadowoleni z wyników. Układ kierowniczy niezwykle dokładny, precyzyjny. W codziennej jeździe oczywiście nie męczy. Zależny jest progresywny układ, zależny od prędkości, także wraz z zwiększeniem prędkości usztywnia się. Jeżeli mówimy o aurze, że tak powiem, suchej, trakcja jest lepsza niż znakomita, ponieważ nie mamy do czynienia, jest po prostu samochód jest neutralny. Jedzie tam, gdzie chcemy. Wyczucie, jazda po idealnej linii toru nie jest żadnym problemem.
Na torze spotkaliśmy się z kilkoma ciekawymi samochodami, m.in. Scirocco 2.0 TSI o mocy aż 360 koni oraz seryjnego Golfa szóstej generacji w specyfikacji R, tyle że z manualną skrzynią. Zobaczcie, jak wyglądał sprint do setki w wykonaniu tych trzech aut. Na szczęście byliśmy z przodu. Oczywiście żadnych zastrzeżeń nie można mieć do układu hamulcowego. Niezależnie od prędkości zatrzyma Was w przeciągu kilku sekund. Co warto podkreślić jeszcze, to fakt, iż Golf R najnowszej generacji jest jednym z najtańszych samochodów legitymujących się taką mocą, czyli 300 koni, niespełna 5 sekund do setki za niecałe 150 tysięcy złotych. Do dodatkowej pary drzwi dopłacacie niecałe 2000 złotych. Do DSG około 8000 złotych. Na koniec chciałem porównać R-kę do GTI-ka, o którym już mówiłem, oraz do najnowszego Leona Cupry, którym miałem okazję jeździć, lecz niestety nie mogliśmy nakręcić materiału. W porównaniu do właśnie tych dwóch samochodów R-ka wydaje się być najlepszym autem do jazdy na co dzień, czy to w jakieś trasy. Nie jest tak narwana jak pozostałe dwa samochody, szczególnie jak Cupra, która jest prawdziwym diabłem, potworem, którego nie da się ujarzmić. R-ka jest komfortowa, piekielnie szybka, ale niestety nie jest oszczędna, bo spalanie na torze wynosiło ponad 22 litry na 100 km. No ale nie ma co się dziwić, jeżeli mamy pod maską takiego potwora. Na koniec chciałem Państwa zaprosić do przeczytania artykułu w formie pisemnej, który znajdzie się na naszej stronie, którą niedawno otworzyliśmy, a także zamieścimy tam kilka naprawdę fajnych zdjęć tej Erki, czy to z toru, czy gdzieś z innych lokalizacji. Dziękuję za obejrzenie testu i mam nadzieję, że Was też przekonała R-ka, tak jak mnie. A jeszcze dodam jedną rzecz, że jak dla mnie do pełni szczęścia brakuje tylko jednej rzeczy – manualnej skrzyni biegów. Te 8000 zainwestowałbym w części w system DCC, a resztę wydałbym na paliwo. Dziękuję i do widzenia.